Hello, Mazzz z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z Dziennika Kolekcjonera, w którym to zaczniemy od omówienia pewnego tematu, który jest, jakby nie patrzeć, ściśle związany z kolekcjonerstwem. Mam tutaj na myśli sam status marketu TF-owego i chciałbym podzielić się z wami moimi przemyśleniami w tej materii oraz generalnie sprowokować troszeczkę do dyskusji, jeżeli chodzi o aktualny status marketu w Team Fortressie. I jak widzicie, tutaj mamy w aktywnych sugestiach propozycję, by klucz został podniesiony do ceny już powyżej 50 rafinów, co dla mnie jako wieloletniego gracza jest bardzo ciekawą sytuacją. W sensie, ja cały czas pamiętam jeszcze te czasy, kiedy klucze potrafiły kosztować naprawdę niewiele. W przypadku, oczywiście w porównaniu do tego, co mamy dzisiaj, czyli ja jeszcze pamiętam czasy, kiedy za klucz płaciło się od 2,33 do 2,66 rafina, a aktualna propozycja sugeruje, by te klucze wywindować o wiele wyżej, która trudno mi powiedzieć, szczerze mówiąc, czy przejdzie, aczkolwiek biorąc pod uwagę to, jak ludzie sprzedają te klucze, jak ludzie też je kupują, no jest to niewykluczone. Ale jak już na przykład pójdziemy sobie na scrap.tf-a, no to tutaj jak najbardziej taka cena już nawet jest, że tak powiem, w użytku. Także jeżeli byście chcieli sprzedać klucza, to bez problemu możecie tutaj to zrobić. Co więcej, za wyższą nawet cenę kluczy nie będziecie nawet w stanie kupić żadnego, bo po prostu nie mają nic takiego w magazynie aktualnie. Także to tylko oznacza, że klucze naprawdę bardzo szybko się sprzedają. I to jest bardzo ciekawe, bo w sumie wyznacznik, ta oto strona. Mianowicie, jeżeli próbujecie szukać jakiegoś klucza po w miarę, nazwijmy to, normalnej cenie, generalnie jest tak, że jeżeli nie ma żadnego klucza na sprzedaż, albo jest ich całe mnóstwo, to znaczy, że ceny pokazane tutaj u góry najprawdopodobniej nie są aktualne. Dlatego warto w sumie zaglądać sobie i wiadomo, rozglądać się po tym, jak sytuacja klucza wygląda. Ponieważ jakby nie patrzeć, klucz jest taką chyba najbardziej powszechną definicją tego i sposobem, który zarazem bardzo dobrze zobrazuje, w jaki sposób trzyma się aktualna ekonomia w Team Fortressie. I można to również zobaczyć poprzez Steam Market. Mam tutaj na myśli, że cena nie jest do końca stabilna, czyli ona potrafi skakać od 9,5 zł do nawet 8,5 zł, czyli o mniej więcej obszar złotówki, jakby nie patrzeć, gdzie dopiero pod koniec miesiąca troszkę sytuacja się ustabilizowała, jednakże jak sobie zobaczymy, jak przez cały ten cykl życia klucza on się miewał z ceną, To zauważymy, że jakiś czas temu, no w sumie to w grudniu zeszłego roku, był duży drop, jeżeli chodzi o cenę, ale tak naprawdę on długo nie trwał, ponieważ szybko klucz wrócił do normy, gdzie teraz mam wrażenie jest troszeczkę poniżej normy, wyglądałoby na to, co sugeruje, że zainteresowania kluczem może być troszeczkę mniejsze niż by się wydawało. Nie zmienia to faktu, że nadal linia, jeżeli chodzi o to, jak klucz się zachowuje, jest w miarę stabilna. Oczywiście, tak jak mówię, są takie drobne upadki, są też drobne wzloty, ale to ma do siebie ta ekonomia wolnego rynku, że właśnie takie sytuacje będziemy obserwować na co dzień, co dla mnie jest wyznacznikiem tego, że ekonomia TF-owa jest w miarę zdrowa tak naprawdę. Pod tym kątem, że po prostu cały czas coś się dzieje, pomimo że Valve nie wypuszcza update'ów, nie wypuszcza nowego kontentu do TF-a już od naprawdę długiego czasu, nawet w postaci po prostu losowo dodanej skrzynki do gry, nic takiego się w grze aktualnie nie dzieje, co by miało wpływ bezpośredni na to, co się będzie działo w ekonomii, ponieważ zazwyczaj jak są jakieś update'y, to dużo potem zaczyna w ekonomii się dziać, czyli wszelkie jakieś takie sytuacje jak nagłe podniesienie czy obniżenie ceny klucza mogą mieć miejsce. Teraz mamy, że tak powiem, do czynienia z sytuacją, która pokazuje, że klucz został podniesiony w cenie w przeciągu tygodnia o kilka refów, czyli od 47,33 refa do ponad 50 i to jest, tak jak mówię, na przestrzeni około tygodnia, ponieważ jeżeli zobaczymy sobie na główną stronę, to ostatnio, no w sumie to 2 tygodni, no 2 tygodnie temu została ta cena zaktualizowana. Jest sytuacja jaka jest i wiadomo, nie można wierzyć w to, co się widzi na głównej stronie, trzeba czasem zerknąć po prostu sobie w sytuację i można zobaczyć, że klucze sprzedają się już powyżej 50 refów i kupują się powyżej 50 refów, co no sugeruje, że prawdopodobnie ta propozycja będzie godna rozważenia. Jeżeli chodzi o metal, to mnie trochę cieszy w sumie, że metal jest w miarę stabilnej sytuacji. Obniżenie ceny metalu nie ma póki co miejsca, trochę uspokaja i sugeruje, że jeszcze nie będziemy mieli takiego dropu mega jak ostatnio, kiedy metal był poniżej 0,4 centa. Kolejnym dla mnie odpowiednikiem zdrowej ekonomii jest zajrzenie w zakładkę czapek na scrap.tf-ie i zobaczenie, jak dużo jest strange'y do sprzedania, czy ile oni mają do sprzedania. Jeżeli tych strange jest naprawdę dużo, to znaczy, że dużo ludzi się wymieniają, zresztą nie tylko strange'y, tutaj oczywiście zwykłych czapek również, craft czapek już nie wspomnę. Jeżeli dużo tego mamy do wyboru, znaczy, że towar jest obracany, znaczy, że ludzie się wymieniają i naprawdę nie ma się za bardzo czym przejmować póki co. Oczywiście sytuacja może się w każdej chwili zmienić, bo wiadomo, Valve może z dnia na dzień teraz wypuścić update, który wszystko zepsuje albo wywróci cały model do góry nogami. Tego nie da się nigdy przewidzieć i to jest właśnie kolejny z uroków wolnego rynku, jakim rządzi się Team Fortress, jakby nie patrzeć, więc aktualnie uważam, że ekonomia jest w miarę dobrym stanie i miejmy nadzieję, że tak się utrzyma jeszcze tendencja jak najdłużej tak naprawdę, bo póki jest stabilizacja, To nie ma się czym przejmować, nie ma czym się martwić, nie trzeba kombinować za dużo, więc dzięki temu wszystko wygląda ok. Oczywiście takie są moje przemyślenia, dajcie znać w komentarzach, co wy również o tym sądzicie, jakie są wasze opinie na temat ekonomii TF-owej, a póki co przejdźmy może do przeglądu mojego plecaka. W dzisiejszym epizodzie niestety nie będę miał wam do pokazania ani jednego Unusuala oraz nawet Australium. Nie zmienia to faktu, że mam nadzieję przedmioty, które dzisiaj zobaczycie, będą nie mniej ciekawe. Już zaczniemy z grubej rury na samym początku, ponieważ ten oto Professional Killstreak Wrench, który jest z dwoma spelami, trafił do mojej kolekcji. Nie wiem, czy na stałe, szczerze mówiąc, po prostu go kupiłem, bo był po, uważam, atrakcyjnej cenie. Był niewiele tylko droższy od normalnych Pro KS kluczy inżynierskich. Fakt, że ma dwa spele, tylko sugeruje, że to jest bardzo ciekawy okaz dla mnie w każdym razie, jako osoby, która jest zainteresowana spelami. W ogóle dzisiaj będę miał strasznie dużo misków Strange wam do pokazania. Mayor Mask dla Pyro, kupiony na skrapie za w miarę normalną cenę, w sensie wiadomo, jak to na skrapie jest. Na skrapie są troszkę tańsze przedmioty, a Mayor Mask jest bardzo ciężko dostać aktualnie, z tego też powodu postanowiłem się w niego zaopatrzyć. Zresztą podobnie jak Salty Dog, którego z kolei kupiłem na Marketplace'ie z BuyOrdera za troszkę ponad dolara, czyli w sumie o wiele mniej niż klucz. Także udało mi się troszeczkę przeoszczędzić na tej czapeczce. Hazmat Headcase jako przedmiot, jako misk dla Pyro oraz, co ciekawe, dla snajpera również w końcu trafił do mojej kolekcji ze scrap.tf-a. On mnie kosztował troszkę powyżej klucza, a normalnie chodzi on właśnie w tych okolicach, więc de facto zapłaciłem jego standardową cenę. Niestety nie mogę tego powiedzieć w przypadku Well-Rounded Riflemana, z tego też powodu, że po pierwsze kupiłem go na Marketplace'ie, a po drugie kupiłem go z BuyOrdera, zresztą podobnie jak Salty Doga, i też go w miarę tanio kupiłem za około chyba $1.50, jak się nie mylę, czyli też w okolicy klucza, ale jednak poniżej, to tak dość sporo poniżej. A fakt jeszcze, że on ma jako bonus białą farbę, tylko sprawia, że jestem jeszcze bardziej zachwycony z tego zakupu. Następnym zakupem był mój Persian Persuader, który, co ciekawe, ma na sobie spela i jest to o tyle ciekawe, ponieważ Persian Persuader jest też w miarę, wbrew pozorom, ciężką bronią do znalezienia ze spelem. Ja się sam zdziwiłem, bo myślałem, że będzie ich całe mnóstwo, a się okazuje, że naprawdę jest ciężko jednego dorwać i tego udało mi się dorwać na Steam Markecie za w miarę przystępną cenę, wydaje mi się. Następnie mamy bardzo ciekawy przedmiot, według mnie w każdym razie, ponieważ jest to Dead of Night z trzema Strange Partami, które, co ciekawe, jeszcze nawiązują ciekawie do nazwy tego miska, której ja oczywiście nie nadałem, ale była ona już nałożona w trakcie, jak ten przedmiot kupowałem. Ja się właśnie skusiłem na jego zakup z powodu tych Strange Partów, głównie z powodu Robots Destroyed. Ja bym chciał mieć w końcu jakiegoś miska na MVM-a, a ten misk wydaje się być bardzo fajną propozycją, jakby nie patrzeć, bo mi się on podoba, jest on popularny, jest on lubiany, więc dlaczego nie? Następnie bardzo rzadki okaz, nawet bardziej rzadszy niż Persian Persuader. Pomson 6000 ze spelem.
który też żałuję, że nie ma żadnych dodatków, ale jest on o wiele cięższy do zdobycia nawet niż Persian Persuader ze spellem, a mi się udało go zdobyć za w miarę normalną cenę, poniżej chyba 30 zł, gdzie ostatni, jaki widziałem, był na sprzedaż, był wart około 80. Co sugeruje, że chyba dobry interes zrobiłem, ponieważ sam Pomson chodzi mniej więcej w tej cenie. Jako ciekawostkę postanowiłem dorzucić tutaj do pokazania ten Scottish Handshake, który dostałem w trakcie nagrywania jednego z ostatnich epizodów Let's Play Team Fortress 2, który został mi giftnięty by Doritos. To jest taki w cudzysłowie easter egg, nazwijmy to, który znajduje się w moim plecaku. Uznałem, że czemu nie, warto go może pokazać, bo się po prostu zastanawiam, co z nim zrobić, szczerze mówiąc. Ja już mam mnóstwo Scottish Handshake'ów, z czego co najmniej jeden już i tak mam giftnięty od znajomego. No i jestem ciekaw waszej opinii. Czy uważacie, że powinienem sobie to zostawić jako takiego easter egga, czy w sumie whatever, wyrzucić go, sprzedać na skrapie, czy cokolwiek. Dajcie znać, co myślicie. Jak widzicie, nie wszystkie przedmioty, które chcę wam dzisiaj pokazać, są jakości Strange. I na przykład ten oto Tide Turner, wykrafcony zresztą przeze mnie, jest na tej liście z tego powodu, że postanowiłem wszystkie bronie, które nie istnieją w wariancie Strange, zrobić sobie z nich specjalizowane killstreaki. I właśnie Tide Turner oraz Short Circuit są pierwszymi dwoma tego typu miskami, ponieważ bardzo chciałbym je używać i chciałbym przy okazji już mieć nawet na nie killstreaki, bo dlaczego nie? Więc dlatego w tym tygodniu, w przeciągu ostatnich 3 tygodni w sumie, udało mi się je w końcu sprawić. Jeżeli chodzi o Rainblowera, ja go wydaje mi się w jednym z ostatnich materiałów pokazywałem, ale zmieniło się w nim to, że ma na sobie innego Pro KS-a, tym razem Deadly Daffodil plus Hypno Beam. Udało mi się ten Strange Part zakończyć, zamienić go z poprzednim, także nie jest już to ten brzydki Team Shine. I tylko to chciałem w sumie wam zaprezentować. Co ciekawe, udało mi się zdobyć Uber Piłę z Pro KS-em, niestety, albo stety, bo mi Pro KS niestety nie za bardzo odpowiada, ale ma ona na sobie Strange Part Dominację, który ja koniecznie chcę mieć na każdej jednej broni Festive. Kolejny bardzo rzadki okaz, wydaje mi się, że może nawet jeszcze rzadszy niż Pomson. Już nawet trudno mi powiedzieć, jaka to jest skala rzadkości tych przedmiotów, ale Widowmaker ze spellem, który też kosztował mnie dosłownie niewiele więcej niż normalny Widowmaker. Ja miałem naprawdę dużo szczęścia, że udało mi się znaleźć te dwa okazy, mówię tu oczywiście o Pomsonie i Widowmakerze, w tak krótkim okresie czasowym na Steam Markecie, za w miarę dobre ceny. I jeszcze ten ma specjalizowany killstreak na sobie. Sam Widowmaker ostatni, jaki widziałem na sprzedaż, był wart około 100 zł. Ja zapłaciłem 1/3 z tego. Także to jest kolejny super deal, wydaje mi się, który udało mi się wykonać. Mówiąc też o super dealach, kolejne dwa miski dla inżyniera, zresztą Gold Digger, który jest chyba taką ikoniczną brodą Uncle Dana, w dodatku jeszcze pomalowany na biało, oraz Dogfighter, który już nie jest co prawda ikonicznym przedmiotem kojarzonym z Uncle Danem, ale te dwa miski kupiłem razem na scrap.tf. Ja sobie tak pomyślałem, że o, jest w sumie Gold Digger, ma w sumie fajną białą farbę, I sobie myślę, o, to jak już go wezmę, to jeżeli ten sam bot ma również Dogfightera, to również wezmę tego Dogfightera. I tak się okazuje, że jak brałem tego miska, to się okazało, że bot również miał ten sam bot miał Dogfightera. Więc stwierdziłem, dobra, to biorę te dwa miski i w sumie tyle. Następnie mamy rewolwer, za który zapłaciłem jedynie klucz, bo ma na sobie egzorcyzma i też on jest, wydaje mi się, że tak, takiej samej kategorii rzadkości co Persian Persuader, czyli jest dość go ciężko dostać. Ja już co prawda miałem rewolwer w Pro KS-ie ze spelem, ale nie chciałbym usuwać tego Pro KS-a, wolałbym ten rewolwer z Pro KS-em sprzedać i na mojego rewolwera nałożyć nowy Pro KS. Także może dzięki temu uda mi się troszeczkę zarobić. Aktualnie jest on też ten drugi rewolwer na sprzedaż, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, zapraszam do wyszukiwania mnie na internecie, na pewno znajdziecie bez problemu moje oferty. Jeszcze jedna wzmianka na temat broni Festive w tym epizodzie, mianowicie festiwizowany Killstreak Spicicle w Pro KS-ie, idealnym dla odmiany Pro KS-ie, czyli Team Shine oraz Tornado, z jeszcze w dodatku Strange Partem Dominację. I tu mam takie pytanie do Was, ponieważ ja się cały czas zastanawiam, czy jeszcze nie dorzucić do niego Strange Parta i poza Strange Partem zabite heaviacze, które mi przychodzi do głowy, chciałbym Was zapytać o jakieś ciekawe propozycje na Strange Party, które pasowałyby do Spicicle, bo jest mi ciężko dobrać. W sumie tak myślę sobie, co by do niego pasowało i no w sumie nic mi takiego ciekawego nie przychodzi do głowy, dlatego chciałbym się Was zapytać i wysłuchać Waszych opinii i sugestii, co bym tak naprawdę mógł na tego Spicicle nałożyć. Także piszcie komentarze, ja jestem ciekaw, co powiecie. Mamy też drobny upgrade na mojej gilotynie ze spelem, mianowicie dostała ona Pro KS-a. Krótko i na temat Mean Green i Flames, moje ulubione combo na gilotynie. Nawet zacząłem już ją trochę używać. I tutaj kolejne pytanie do Was. Dajcie znać, czy nie chcielibyście jednego z kolejnych epizodów TF-owych zobaczyć mnie bawiącego się tą gilotyną, ponieważ jest to, mimo że broń została znerfiona, bardzo fajnie mi się z nią bawi i mam takie ciekawe combo, które mi się bardzo przyjemnie gra. I dajcie znać, czy chcielibyście z tego epizod zobaczyć. Następnie mamy Colonel Scout, który ma 3 Strange Party na sobie. I to nie byle jakie Strange Party. Killsy, asysty i freescam taunt appearances. To naprawdę... Jeszcze jest pomalowane na czarno, prawie bym zapomniał. Bardzo rzadki okaz, mam wrażenie. Dorwałem go na skrapie za w miarę standardową cenę. W sensie, wiadomo, jak mówię na skrapie za standardową cenę, to znaczy, że mniej niż on jest wart, a ma na sobie Strange Party, które są więcej warte niż sam ten misk. Także nie mogłem się oprzeć, musiałem go kupić i dołączył do mojej kolekcji. Kolejnym itemem porównywalnym do rzadkości, wydaje mi się, tym razem z Pomsonem, jest Kukri. Co ciekawe, wydaje się zwykły przedmiot, tylko Kukri, ale naprawdę niewiele jest ich ze spelem. Ja szukam Kukri od już naprawdę wielu miesięcy. W końcu udało mi się dorwać takie jedno za około chyba 10 zł.
Co jest naprawdę było super okazją, jak dla mnie, ponieważ jeżeli teraz byście wpisali na markecie kukri ze spellem, to minimum 6, a nawet 7 dych trzeba wyjąć, a ja zapłaciłem około dychy, także dobry interes. Następnie Sub-Zero Suit, w końcu udało mi się go kupić dla Pyro, w końcu też go kupiłem na skrapie, podobnie zresztą jak Macho Mana. Na Macho Mana, nie, przepraszam, Macho Mana kupiłem na Marketplace'ie i zdecydowałem się na niego tylko ze względu na Strange Party, a Sub-Zero, bo był w miarę tani na skrapie. Z kolei Smoking Skidlit kupiłem również na skrapie, chyba razem właśnie z Sub-Zero nawet. Albo niedługo później w sumie, już trudno mi powiedzieć, no nieważne. Tyle już dzisiaj była mowa o rzadkich broniach ze spellem, ale ja się dzisiaj chyba nie nagadam, ponieważ Liberty Launcher z podwójnym spellem. How cool is that, że tak powiem. Specjalizowany killstreak, 3 Strange Party. Ja go kupiłem za niecałe 6 dych, co wydaje się być dużo, ale normalnie Liberty Launcher z pojedynczym spellem potrafi kosztować 6 dych. A ja zapłaciłem z podwójnym spellem i jeszcze ma na sobie fajne Strange Party, znaczy fajne, ja będę chciał i tak zamienić najprawdopodobniej, ale i tak w sumie pasują do tej broni. Na pewno będę chciał Pro KS-a zrobić. I odnośnie Liberty Launcher krótka anegdota. Ja od kilku miesięcy próbowałem się dogadać z gościem, który miał moją wyrzutnię wolności i nie udało mi się to zrobić. Gość mnie po prostu olewał, wysłałem mu ofertę, on nic nie odpowiadał, wysłałem mu coraz więcej kluczy. Chyba stanęło na 6 czy 7 kluczy za moją wyrzutnię wolności i on po prostu mnie olał. Nic mi nie odpowiadał, nic mi nie pisał, whatever. Więc jak znalazłem tą wyrzutnię rakiet, wziąłem ją, gościa wywaliłem ze znajomych i ona będzie moją nową wyrzutnią w moim plecaku. A skoro mowa o fajnych wyrzutniach, spójrzcie na to cudeńko. Też muszę wam pokazać w większym przybliżeniu, ponieważ jest to High Rollers Rocket Launcher i to jeszcze Factory New. Jest to naprawdę bardzo wyjątkowa wyrzutnia rakiet, przynajmniej dla mnie jest ona wyjątkowa, ponieważ nie dość, że wygląda super, nie dość, że jeszcze ma na sobie lampki, to jeszcze jest strange. Udało mi się to cudeńko znaleźć na skrapie za około 20 kluczy. Wydawałoby się, że 20 kluczy to jest dużo, ale inne wyrzutnie rakiet tego typu widziałem, że na backpacku jest ktoś, kto sprzedaje ją chyba za 40 albo za 60 kluczy, a na Steam Markecie, jakbyście chcieli dokładnie podobną wyrzutnię znaleźć, to uwaga, trzeba zapłacić bagatela 800 zł, co jest oczywiście wygórowaną w miarę ceną, ale nawet jeżeli byśmy wzięli połowę z tego, to jest to naprawdę i tak wyjątkowy i rzadki przedmiot, dlatego postanowiłem w końcu się w niego zaopatrzyć. Jak znalazłem to na skrapie, po prostu nie mogłem odpuścić i musiałem tą rakietę kupić. Następnie mamy brodę dla medyka, jedną z moich ulubionych bród w sumie w całej grze i to akurat jest broda dla medyka, która ma na sobie dwa strange party, niewykluczone, że za niedługo dodam jeszcze na nią trzeci. Następnie mamy kolejny, co ciekawe, skin i jest to tym razem Liquid Asset, który jest bardzo potargany, dla odmiany jest on Battle Scarred, ale ja generalnie nie jestem fanem w ogóle tego skina. I przez to, że nie jestem jego fanem, uważam, że zniszczona wersja wygląda o wiele ciekawiej, dlatego też na nią się zdecydowałem i go na skrapie również zakupiłem. Zresztą podobnie jak tego to Scatterguna, który też wygląda w miarę ciekawie uszkodzony. Oglądałem sobie też te jakości Factory New, ale naprawdę one czasem do mnie nie przemawiają, a taki uszkodzony i generalnie w ogóle skin wygląda, jakby był taki potargany, tak? A jeżeli dodamy jeszcze do niego rysy tu i tam, to naprawdę zaczyna wyglądać o wiele lepiej i o wiele ciekawiej. Spine Chilling Skull, którą udało mi się też na skrapie znaleźć, bo z tego, co zauważyłem, to w sumie nie było nigdzie tańszej, więc postanowiłem sobie ten oto misk halloweenowy zakupić w końcu. Następnie mamy trzy miski Strange, kolejno Lucky Shot, Tiny Timber, After Dark i Cuban Bristol Crisis. Są to wszystko miski, które kupiłem na skrapie. Kupiłem je w ramach jednego deala. Lucky Shot dlatego, że ciężko jest go dorwać za poniżej niż klucz, a na skrapie akurat się już kończyły. Timbera kupiłem dlatego, że zapłaciłem za niego około półtora klucza, gdy on sam jest wart niby dwa klucze, a i tak był jeszcze po mocnej przecenie na skrapie, więc stwierdziłem, to jest dobry moment, żeby go kupić. After Dark postanowiłem zakupić też dlatego, że ciężko jest go dorwać za cenę w sumie niższą niż klucz. Ja zapłaciłem za niego klucz plus 6 refów. Stwierdziłem, że tam 6 refów to jeszcze tam pół biedy, więc tam zapłaciłem za to tyle, ile trzeba. Zaś Cuban Crisis to jest naprawdę ciekawa broda dla Heavy'ego, którą no, mógłbym w sumie powtórzyć ten sam argument, co pozostałe w tych trzech miskach, także wiecie, o co chodzi, tak? A na koniec, co dzisiaj chcę wam pokazać, to jest ten oto Ion Bomber Professional Killstreak Kit, który, co ciekawe, dostałem od Peterka. Znaczy dostałem, to jest złe określenie, ja go kupiłem od Peterka. On go wydropił w trakcie swoich gier na MVM ostatnio. Oczywiście akurat nie grał ze mną, więc niestety z tego gameplayu nie macie co oczekiwać. Ale udało mi się go przekonać, żeby tego Pro KS-a mi sprzedał, bo mi się spodobało ten Killstreaker Shin combo, mianowicie Mandarin oraz Incinerator. Ja już nie wiem, jak to powinienem nazywać, także wybaczcie. I to oznacza, że w najbliższym czasie będę polował na Ion Bombera Strange, bo ja aktualnie w ogóle nie mam tej broni, znaczy mam tylko skina, jak się nie mylę, jednego Ion Bombera, ale na niego nie chcę nakładać Pro KS-a i mam go chyba tutaj, tak. To jest jedyny Ion Bomber, jaki posiadam Strange, i co prawda pasowałby na niego mandarynka, to wolałbym na razie sobie darować nakładanie na jego Pro KS-a. Wolę na zwykłym Ion Bomberze go mieć, także sugestia do was. Jeżeli ktoś z was ma Ion Bombera w Pro KS-ie z ładnymi Strange Partami, mam tutaj na myśli Airborne Enemy Kills, Building Destroyed oraz Gib Kills. Jeżeli któryś z tych Strange Partów macie i jesteście skłonni sprzedać swojego Strange Ion Bombera po w miarę rozsądnej cenie, pamiętajcie, że nie będę zainteresowany raczej kupowaniem Ion Bombera z killstreakiem jakiejkolwiek maści, bo już tutaj jeden czeka, to możecie pisać w komentarzach, ja się chętnie odezwę. Dajcie znać, jeżeli takiego Ion Bombera macie na sprzedaż, bo ja przeszukałem cały market i naprawdę nie ma ani jednego ciekawego na sprzedaż aktualnie, dlatego pytam się was, bo akurat może ktoś z was będzie posiadał. I na tym też zakończymy dzisiejszy epizod. Zatem dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do usłyszenia w kolejnych dziennikach kolekcjonera. A póki co trzymajcie się i cześć.